Słuchajcie widzowie, mam genialny pomysł. Dzisiaj sprankuję Zipka. On lubi bardzo robić niebezpieczne rzeczy i chce wszystkim pokazać, że nie jest mięczakiem. Ale potrzebny mi jest do tego Grzesiek. Ej, mister G, słuchaj, gdzie jest Zipek?
Co jest? Yy, wiesz co, chyba go widziałem tam w tym naszym pokoju socjalnym.
Kurde, dobra, czyli on już jest.
Chyba siedzi tam.
Nawet nie wiedziałem, jak wchodził.
No.
Słuchaj, musimy zrobić na nim pranka. Ja już go trochę przygotowałem. Widzisz tam ten materac?
No widzę. Co ty planujesz?
Musimy go wkręcić, że z antresoli można skakać na ziemię i nic się nie dzieje. I on wtedy złamie nogi albo co?
Nie no, ty, to będzie mocne na pewno.
Chodź, zobaczmy, co robi.
Dobra, idziemy zobaczyć.
Ty, co on robi?
Chyba naprawia kompa, ale nie jestem pewien.
Kurde, musimy w takim razie delikatnie jakoś tam wejść i powiedzieć mu, że nie ma psychy, żeby stąd skoczyć.
Ale słuchaj, ważna rzecz. Musimy udawać, jakby nic się nie stało. W sensie wchodzimy normalnie i wiesz, jakby naturalnie.
Tak, to stary, on nie może wiedzieć, że to jest prank.
Po prostu tak.
Dobra, dawaj.
Siema Zipek, co tam porabiasz?
Siema. Nic.
Uuu, gamer, gamer!
Nie, nie, ja nic nie robię.
Ej, dobra, Zipek, słuchaj, cały ranek dzisiaj razem z Grześkiem mieliśmy super zabawę. Skakaliśmy z antresoli na materac. Kto dalej, kto wyżej, kto lepiej, stary.
Powaliło was?
Co? Czemu?
Wy żyjecie?
No zobacz, całe nogi, całe ręce.
No, patrz. Wszystko się rusza, stary, nie? Wszystko się rusza, stary. Totalnie.
No i co w związku z tym?
Stary, ty nie skoczysz?
Tylko...
Ty? Ty byś nie skoczył?
Faktury mam do zrobienia, ale w sumie z drugiej strony.
Faktury, Zipek. Co jest ważniejsze?
Chodź, dawaj, chodź!
Dobra, dobra, w sumie.
Let's go!
Ale muszę to najpierw zobaczyć, spokojnie.
No stary, chodź, chodź, chodź.
No dobra. Na ten mały materac?
Zip... A ja?
Jaki mały, stary, on ma dwa metry.
Przecież to ma ze dwa metry.
To ma cztery metry.
Zipek, Zipek, tylko ty nie skakałeś, więc no słuchaj.
No.
No dobra, no kurde. Ale na pewno to jest bezpieczne?
Co? No oczywiście, że tak.
Czekajcie, muszę wejść na górę zobaczyć, czy na pewno.
Zobacz, jaki on jest miękki. Zobacz.
Dobra, stary, najwyżej będziemy cię łapać.
Chłopaki, nie wiem, czy to jest do końca bezpieczne.
No, co jest z tym niby niebezpieczne?
No nie wiem, tu się wydaje, jakby było naprawdę bardzo, bardzo wysoko.
Dawaj śmiało.
Zipek, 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 Zipek,
Zipek, Zipek, Zipek, Zipek.
Na pewno?
Zipek. Kurde, stary, my już skakaliśmy stąd dziesięć razy. Grzesiek nawet bez materaca.
No dobra, odsuńcie się, skaczę. Go.
Szybko, zabieramy, stary.
A!
<laughs> Ty, prank zadziałał.
Udało się.
Dobra, Zipek, dawaj, wstawaj. Halo, Zipek, Zipek, halo, wstawaj, stary.
Zipek, wstawaj, wstawaj. Masz okulary, załóż.
Temu co jest? Ty, ej.
Ej, chyba go zabiliśmy.
On chyba nie żyje!
O nie!
Zipek! Halo, ej, co teraz?
Nie! Co mamy zrobić? Ej!
Co w takiej sytuacji? Mamy go zakopać, czy co?
Nie, nie wiem.
Ej, dobra, co my robimy? Przecież, kurde, nie możemy go tutaj tak zostawić.
Chyba musimy go przeciągnąć, bo jak ktoś wejdzie i zobaczy, że ktoś nie żyje, że go zabiliśmy, przeciągamy go. Szybko.
Dobra, masz rację, dawaj.
Za nogi?
Dobra, dawaj, bierzemy go tam.
Dobra. Szybko.
Dobra, tutaj nikt go nie znajdzie, ale teraz musimy ogarnąć, co robimy, bo jak jego mama się dowie, to nas zabije.
Mamy duży problem, który musimy jakoś rozwiązać.
Wiem, internet.
Ja kiedyś chyba widziałem, że da się wskrzesić kogoś.
Najlepsze sposoby na wskrzeszenie człowieka. Co? Nic nie ma.
Słuchaj, chyba mam coś? Coś tu piszą o Darknecie.
Trzeba sprawdzić na darknecie, jak wskrzesić człowieka. To by miało sens, tam są bardzo dziwne rzeczy. Dobra, pobieraj to i za chwilę będziemy wiedzieć, co robić.
Mam to, Ernest, mam to!
Ale tanio. Ale co?
Mam to, mam to, zobacz, zobacz. Chyba będziemy mogli go wskrzesić.
Ale to jest bardzo dziwny sposób. Dobra, zabierzmy się teraz, zanim ktokolwiek się dowie.
To już ostatnia świeczka.
I to ma niby zadziałać? Dobra, Kłasiu i idziemy po Zipka. Oh, dobra, leży. To właściwie... E, co teraz?
Tu jest napisane, że musimy zebrać jego ulubione rzeczy i położyć na okręgu, a później przekazać mu swoją energię.
Aha.
A właśnie to jest dobre pytanie.
Jak?
Tutaj jest napisane, że najlepiej energię przekazuje się poprzez taniec.
Co? Musimy tańczyć wokół kręgu, jak będą tu ulubione rzeczy?
Tak!
Dobra, idziemy, stary, ja wiem, co Zipek lubi.
Tak!
Dobra, to co? Zipek na pewno lubi bardzo Minecrafta, więc co mu jest potrzebne?
Lubi latać.
Okej, dobra.
Na pewno.
Lubi przelecieć Zipek, to prawda. Mami Longlegs, jego ulubiona postać, bo jest tak samo zła jak on w prawdziwym życiu.
I oczywiście napój.
No, pewnie.
A jak?
Ten napój na pewno go przebudzi. Dobra. I teraz, żeby zakończyć to wszystko, musimy tańczyć dookoła, stary.
U, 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 u.
Uhuhuhu, Zipek, wstawaj, Zipek, wstawaj.
Zipek, Zipek, wstawaj!
Ej, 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 ej.
U, u.
Wstawaj, mordo.
O! Rusza się mocniej, mocniej, patrz!
Ej, wstaję, wstaję!
Wstaje, wstaje!
Jest! Trzeba tańczyć, Zipek!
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 Jesteś z powrotem! Woo! A! Zipek, patrz, wszystko jest z nim git. Nawet trochę ładniejszy.
Ej, nie, to chyba nie on!
E o! Ej, on się zamienił chyba w zombie!
Ernest, co teraz robimy?
Tu, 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 tu. O!
Szybko!
Dawaj, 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 dawaj!
A!
Spokojnie, to jest zamknięte i pancerne.
Dobra.
On tutaj się nie wbije.
Słuchaj, wierzę ci na słowo, bo...
Mordo, przygotowywałem się na to od bardzo dawna. Zobacz sam. No jakby ktoś na hali oszalał właśnie, albo zamienił się w zombie, to przygotowałem takie coś. Zobacz. To jest kaftan bezpieczeństwa i specjalna maska, żeby nikogo nie gryzł.
No.
A tutaj, no żeby po prostu trochę podenerwować takie psikadło, nie? Tak będziemy?
Myślisz, że to zadziała?
No tak, ale najpierw trzeba go złapać, a nie wiem, jak to zrobić właściwie. On to łazi. Kurde. Dobra, plan. Musimy go jakoś zwabić, żeby on się wywalił.
Jaki jest plan, no?
Wtedy musimy go ogłuszyć, założyć mu to, zawiązać, no i potem jakoś wytresować.
Zwabić, to może w sumie czym można by było go zwabić?
Mięsem, ale to musi być wegetariański zombie. On musi jeść mięso ze zwierząt, a nie z ludzi. Zobaczmy, gdzie jest.
Patrz, chyba tam.
On, patrz, on coś je. Co on je? <gasps> Chyba kabanosy. Nas tu nie ma! Halo!
Poszliśmy!
E, poszliśmy, nikogo nie ma w pokoju.
Dobra, zasłonię. Zasłonię, że niby, żeby nas nie widział.
Dobra, mam kiełbasę. Trzeba mu rzucić i wtedy ty się na niego rzucisz i mu to założymy.
Dobra.
Bierz kaftan. Ej, zombie! Mam coś dla ciebie tutaj, patrz, zobacz. Chodź tutaj, kiełbacha, bardzo dobra. O, patrz, jest, zadziałało! Teraz kaftanem go, szybko.
Szybko, szybko!
Szybko, zakładamy mu, dobra, bierz go, chodź tu, potem się najesz, zombie.
Dawaj, dawaj, dawaj! Szybko! Szybko! Wiążemy.
O kurde, on gryzie, dobra, czekaj.
O! Najpierw maskę.
E, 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 ty, zombie. Dobra, jest niegroźny.
Szybko.
O kurde, patrz, jest git. Już nikogo nie ugryzie. Patrz, jaki grzeczny zombiak.
O!
Ja nie mogę, nie spodziewałem się, że będziemy mieli zwierzątko na hali.
Zipek.
O! Kurde, bo nawet jeżeli nas draśnie, to też zamieniamy się w zombie, więc musimy być bardzo, ale to bardzo ostrożni.
Grzeczny bądź!
E, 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 ty!
Grzeczny bądź!
Już, już, już! Aaa! Dobra, ja go trzymam, bierz krzesło! Teraz musimy zdobyć jego zaufanie.
Szybko! Szybko!
Słuchaj, zombie to już nie jest człowiek, to jest jak zwierzątko, każde inne, to jest dzikie zwierzę.
Dawaj.
Ej, zombie, masz, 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 czekaj. Dobra, teraz powoli zdejmę ci maskę i możesz sobie jeść kiełbasę. Dobra. E, e, bądź spokojny, my jesteśmy twoimi przyjaciółmi.
Jedz.
Patrz jak je, zobacz. O, dobry zombiaczek.
Grzeczny, grzeczny, grzeczny zombie.
Bardzo dobrze. Zjadł już całą.
I co, dobra kiełbaska?
O, panie? Co?
Tak, bo jak nakarmisz zombie, to on wtedy cię zaczyna lubić.
Jest posłuszny.
Tak, jest, to jest nasz zombie.
Dobry ziomeczek zombiak. Kar- Czemu chcesz skarpetę?
Skarpetę?
Moją? A, jak da się mu skarpetę, to staje się wolny, więc nie możemy mu dać skarpety w takim razie.
A, a, nie, właśnie.
Dobra, ten zombie to nasz niewolnik. A wiesz, co to oznacza?
Będzie robił wszystko, co mu każemy.
<laughs> Haha, tak!
Nie!
E, nie odchodź.
Chodź tutaj.
Chodź tu.
Jak go nazwiemy?
Nazwijmy go Paweł.
Paweł.
Zombiaczek Paweł, dobra.
<laughs>
E, to czekaj, dawaj, wymyślmy, co ma dla nas zrobić. Ej, dobra, to w takim razie na początku zobaczmy, jak aportuje.
Tak, zróbmy to koniecznie.
E, znudziło mi się.
Mi też.
To co, odmieniamy go?
Tak, odmieńmy.
Dobra. To teraz jak w Minecrafcie.
O, co jest? Co tu się dzieje?
E, nic, mordo, dobrze, że jesteś.
To co, skaczemy z tej antresoli?
Nie!
Nie!